Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Was zaproponować naprawdę bardzo szybką i bardzo smaczną surówkę z kiszonej kapusty. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam jeden z moich ulubionych sposobów. Jeszcze Wam tego nie pokazywałem na moim kanale. A teraz zabieramy się do pracy i zaczynamy. No to zaczynamy, a zaczniemy od kiszonej kapusty. Tutaj mam 500 gram kapusty i ja już kapustę sobie odcisnąłem, ale kapusty nie płukałem. Jeżeli chcecie, kapusta jest dla Was zbyt kwaśna, możecie sobie ją delikatnie przepłukać zimną wodą. Oczywiście to już w zależności od Waszego upodobania. I teraz co z tą kapustą zrobię? Kapustę musimy sobie dość drobno pokroić. Kapustka, proszę bardzo, pokrojona. I teraz od razu jak kapustkę będę wkładał do miski, starajmy się ją tak trochę rozszarpać. Kapustka pokrojona. Odstawiam sobie na bok. Teraz tutaj mam połówkę pora, część biała i część zielona. Przekroję sobie jeszcze tą część białą wzdłuż i zieloną tak samo, tak żeby tutaj były naprawdę takie mniejsze kawałki. I teraz dość cienko tutaj to pokroimy na takie malutkie właśnie wężyki. Zaraz Wam pokażę na takie właśnie małe, można powiedzieć, wężyki. Pora mogę już tutaj dodać. No to mamy kapustę, mamy pora. Co teraz dodamy? No oczywiście nie może tutaj zabraknąć szczypiorku. Szczypiorku za dużo nie mam. Takie 5 sztuk, proszę zobaczyć. Można powiedzieć już z taką cebulką dymką. To będę sobie kroił w takie malutkie kółeczka, już Wam pokazuję. Nie będziemy tego wzdłuż przekrawać, tylko w takie właśnie cieniutkie prążki. W taki właśnie sposób będziemy kroić. Szczypiorek mam już, można powiedzieć, skrojony. Też go już tutaj zaraz dodam do surówki. Szczypiorek dodany. I ostatni składnik, czyli ostatnie warzywo, jakie tutaj dodamy, pół cebulki. Pół cebulki w zupełności wystarczy. Możecie nawet dać tutaj cebulkę czerwoną. Ja dzisiaj dam tutaj białą cebulkę. Surówka nie jest tylko dla mnie. Czerwona cebula jest ostrzejsza od białej cebuli, więc musiałbym ją sobie delikatnie sparzyć. A nie mam czasu na takie rzeczy, bo muszę surówkę jak najszybciej zrobić. Także ścieram tutaj pół białej cebulki. Cebulka starta. I co teraz? Sól. Oczywiście każdy daje według swojego uznania. Pamiętajmy, kapusta jest już słonawa, więc ja tej soli tutaj naprawdę dam troszeczkę. Ale pieprzu możemy dać tutaj już jak najbardziej, dużo więcej, oczywiście w zależności od tego, czy jemy sami, czy lubimy ten pieprz, czy nie. Jeszcze troszeczkę wsypiemy. I teraz najważniejsza przyprawa. Co kapusta kiszona lubi? Kminek, ale ja tutaj kminek dam w ziarnach. Proszę zobaczyć, takim kminkiem tutaj to posypię.
Jeszcze troszeczkę. I teraz polewam to wszystko olejem bazyliowym. Możecie użyć olej lniany, jakiś inny olej, który na przykład bardzo lubicie. No ja często używam właśnie olej bazyliowy. I teraz muszę to wszystko dobrze wymieszać. No myślę, że samo przygotowanie tej surówki to jest maksymalnie 5 minut, a surówka naprawdę bardzo smaczna. Ja już kończę mieszanie i zaraz zaprezentuję Wam, jak ona rewelacyjnie wygląda.
No i proszę Państwa, suróweczka ukończona. Bardzo smaczna, przed chwilą ją posmakowałem. Jest po prostu rewelacyjna. Musicie koniecznie wypróbować tą wersję właśnie surówki z kapusty kiszonej. A robiłem ją dokładnie chyba w 5 minut i 30 sekund. Zapraszam jeszcze raz na mój kanał. Oczywiście surówka z kapusty kiszonej będzie wracała często na mój kanał, bo możemy ją robić w wielu wersjach i możemy ją robić oczywiście też z owocami, co już niedługo Wam zaprezentuję. Zapraszam, łapka do góry, subskrypcja, dzwoneczek, powiadomię Was o moich kolejnych filmach i oczywiście nie zapomnijcie napisać w komentarzu, jak Wam smakowała suróweczka. Do zobaczenia, cześć!